Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Age of Wonders trzy. Moi drodzy, minęły już dwa odcinki, a my nadal ciupamy tą jedną misję i nic nie wskazuje na to, żebyśmy mieli jak najszybciej ją zakończyć. Niestety ta gra ma to do siebie, że jest ona dosyć długa. Jak wszystkie strategie, tu się nie dzieje nic szybko, a okraszone to dodatkowo moim pierdzieleniem sprawia to efekt takiego przedłużenia rozgrywki sztucznego, bym nawet powiedział, ale ja nie to miałem oczywiście na celu. Chcę to po prostu ładnie, dobrze opowiedzieć. I tak się tego trzymajmy. No dobra, moi drodzy, co my tutaj robimy? Tutaj robimy sobie osadnika. Pójdziemy nim tutaj, zrobimy sobie nową bazę, jak gdyby. Potem, potem barda, potem laboratorium, potem to, potem to i już będziemy mogli ciemiężycieli cienia napierdzielać, ile się tylko da. Sprawdźmy, jakie mam zaklęcia. Przywołuj krokodyla, opanowanie trucizn, nic specjalnego. Fajne jest to, że tutaj jest jakaś postać, niech się tu przejdzie. Tak jest, mamy tutaj dobrze obsadzony garnizon. Nie są to wybitne jednostki, nie mają szans jakichś wielkich specjalnie, za... gdy nas ktoś tu zaatakuje, ale niech se będą. Dobra, naszym głównym zadaniem, o tutaj jakieś... O, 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 jakieś fidrygałki od Tanisa. I co mi się tu podoba, to je co, czego ja nie zauważyło, że trzeba by tędy tutaj przejść. I tutaj jest jakiś ten. I tutaj byśmy mogli już go zaatakować. Ewentualnie też możemy od tej strony. Pytanie, która strona jest tą lepszą stroną. <clears throat> Ostatnio atakowałem od tamtej. I tu pójdę tym samym tropem, po prostu będę atakował z tej strony. Tak, to zostawimy. Tutaj nie będziemy tam daleko przechodzić, no bo mówię, tutaj szłoby przejść. I możliwe, że będzie trzeba tędy przejść. On jest w stanie w każdym bądź razie tutaj przejść. W stolicy zawsze jakieś jednostki do obrony lepiej, żeby były. Dwa, jeden, zawsze coś, nieważne, ważne, żeby były. Nimfa, fajna dupeczka. Niech se będzie. Wybierz nowe badania. Skrytobójców udało nam się opanować. Kurde, sukuby, zobaczcie ile to trwa. Bardzo długo. To dwa. Dobra, na razie to. Tutaj możemy wybrać coś do budowania. Dziupla niedźwiadek, niedźwie, niewidzianek. Kuźwa, ja coś takiego miałem? Niewidzianka? Podniecające kwiaty. Bierę. <laughs> Jak podniecające, to bieremy. <laughs> Nie wiem po co to, ale dobra. Niechaj se będzie. Dobra. O, Ryskar. Kiedy znajdziemy się w pobliżu włości Gambalga, powinniśmy zachować ostrożność. Potrafi on rzucać czary w granicach swojego pola widzenia. Kiedy uciekałem, najbardziej obawiałem się właśnie jego magii. Znajdź przejście. Trzeba przedostać się do Gambalga. Muszę odnaleźć ciało Tanisa, żeby wyprawić mu po... godziwy pogrzeb. Sadzawka jest wpisana w prastare tradycje wysokiej Alf, więc trzeba ją odbić. Wyruszamy na wschód i odnajdziemy przejście. Ciśniemy na wschód.
Co tu mamy? Mamy jednostki, może nie najwyższych lotów, ale ja bym się nich obawiał. Kurde, niestety ta moja armia jest taka... Trochę takie nieciekawe to wygląda. Ten tu dojedzie? Dojedzie. Dobra, a, a, atakuje, atakuje. Bardzo prawdopodobne, no raczej kurde, nie, nie wyobrażam sobie, żebyśmy to mieli przegrać. Naprawdę, no to są jednostki tutaj takie, wiecie. No ja mam tutaj przewagę liczebną. Nie są ufortyfikowane w ogóle te jednostki, zobaczcie. Dodatkowo mamy Charimari. Zresztą, kurde, on też ma Charimari i to musimy się tego niestety wziąć jakoś pod uwagę. Kurde, ich tu sporo jest. Może łuczników na dzień dobry. Albo kawalerzystów, albo szturmowców. Dajmy tego szturmowca. Raczej go nie wykończymy tak na dzień, na dzień dobry i do widzenia. E, dobra, nie, nie, słuchajcie, najpierw niech oni podejdą. Ja tam nie będę za bardzo podchodził. Na dzień dobry. Poczekamy. On ma też czary, tak więc musimy się z tym liczyć. Dobra, nie podchodzimy na razie. On podejdzie. Albo i nie. Szcz, bestia. Będzie tam się kampił do usranej śmierci. No ale dobra, jak tam sobie chcesz. I ja też się mogę kampić. Będziemy się kampić wzajemnie. Nie, nie, dobra, nie, nie będziemy się bawić w kotka i myszkę, ja podejdę po prostu. Powolutku będę podchodził. Tak go troszkę zmuszę do, pomyśleń- do pomyślunku. Tu może podejdę dotąd, żeby nie za blisko. Tak, tak, tak. Nie, tym się nie ruszamy, bo on nie może zginąć. Jak on zginie, to jest koniec z kaplica. Tu podejdziemy troszkę dalej. Nie, tymi! W sumie tymi nie. No dobra, już podeszliśmy. Tymi podejdziemy z tej strony. Nimi możemy jak najbliżej chyba. Bo są druzgotacze, oni właśnie po to są. Żeby odpierać ataki frontalne jakby. No tymi, kurde, podejdę tu, ale mówię, narażam się aktualnie na atak kawalerii. To mi się nie za bardzo podoba. Ci trochę bardziej się wysuną. Okej. Okej, dobra. Sprawdźmy, co się będzie działo. No, wiedziałem, że się ruszy, bo tak jak mówię, no już jesteśmy w jego zasięgu, niestety. No, tak myślałem. No i kawaleria też jest niestety... Nie, jeszcze nie. Dobrze, dobrze. Bardzo się z tego powodu cieszę. No mówię, tych szturmowców bym chciał jak najszybciej wykończyć. Na całe szczęście to nie jest łączone, tak więc tutaj możemy sobie dwa różne czary, dwóch różnych bohaterów i to nie jest jakoś specjalnie podłączone ze sobą. Podłączone, o matko. Mm-hmm. Chciałbym najpierw tego sam z tyłu. Ale nie wykończę go, dobra. Niech będzie ten z przodu. Okej. O, tu ładnie, ładnie. Ładnie oberwał. Pięknie. Dobra. Ten na całe szczęście to jest umiejętność specjalna, więc nie zależy od odległości. Nie, no zależy od odległości, ale... Tak czy siak tylko chyba raz może rzucić. Tak, tylko raz, dobra. Tu podchodzimy na maksa. Teraz tak, wy tutaj... Nie! Stop, stopuj! Nie, nie idź! Dobra, już polazłeś. Niech ci będzie.
To ja tym podejdę też. Też mogę. Chciałbym go wykończyć, ale no nie uda się niestety. Nie uda się tej jednostki tam wykończyć. Chciałem ją wykończyć. Takie miałem plany. No tak, Titu to tak podejdź, ale też nie szalejmy z tym podchodzeniem. Dobra, najwyżej, najwyżej stracę, nie? Ale tak, mamy tutaj przewagę, bo mamy broń drzewcową. W sensie dzidy. Oni to jednostki konne, tak więc tutaj mamy przewagę. Niewielką, ale jednak. Dobra, podejdziemy tymi naszymi jednostkami niedystansowymi. Niech sobie tutaj odpowiednio. Nie chcę ich, wiecie, nie chcę ich za bardzo tracić. Chcę, żeby te umiejętności jak lepiej, najlepiej im się... No dobra, tam jeszcze nie było jeszcze, tak wiecie. O i tutaj stracimy tą jednostkę niestety. Nie chcę jej tracić. Straciłem prawie wszystkich. No i łuczników też stracę, bo to już widzę. No dobra, no, łuczników nie straciłem. Jeszcze. No, super. No tego też <clears throat> się nie spodziewałem, niestety. No nie gadajcie! No kur... Czaczki. Dobra, zniszczę ich, proszę. Mi się to strasznie nie podoba. Okej, przeżyją. Oby nie. Dobra, nie przeżyli. No trochę już tu jednostek straciłem, za dużo nawet bym powiedział. Ale trudno. Stało się. Potraciłem jednostki, które faktycznie mogłyby być tutaj trzonem mojej armii, no ale... No stało się. Trudno się mówi. Nie będziemy płakać. No straciłem, no zobaczcie, straciłem kogo? Weteranów niby. Ci awansowali do eksperta aktualnie. I potem jeszcze jest do gwardzisty, tak? No tutaj mówię, niestety straciłem łuczników, łucznika i tego, i łucznika to bym sobie dodał ewentualnie, no ten stracił tego jednego, to tam jeszcze mała strata. Teraz musimy jeszcze zarządzić o losie miasta, tak jak w Civku. Oczywiście tutaj jest jeszcze coś takiego, że jest dobro i zło. Jak jesteśmy źli, to miasta niezależne i specjalnie chcą z nami się ten... No ja tam wchłonę po prostu. Ewentualnie mogę wysiedlić przez wysokich elfów. To, to, to jest złe, ale nigdy tego nie robiłem i ale zrobię to. W, ten, w tym momencie wydaje mi się, że te jednostki po prostu będą... Jednostki, jakie będę mógł tu rekrutować, to będą tylko i wyłącznie wysokie elfy. E, no to jest w sumie lepsze, bo potem są takie trochę upierdliwe sprawy, że mamy orków, orkowie niespecjalnie pasują do tego naszego imperium, dlatego lepiej... No tutaj jest o tyle dosyć łatwo i przyjemnie, że wystarczy, że idziemy do przodu, tak? <laughs> No bo nie, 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 nie musimy się jakoś obawiać, tak jak mówię, no tutaj... No ten tutaj jest, tego łucznika ja sobie przeniesę już tutaj, to on ma rangę póki co żołnierz, ale przeniesiemy go sobie tutaj, jeszcze bym tam przeniósł kogoś jeszcze, ale to za chwilkę.
Posterunek kaplica. Tu na razie niewielkie miasteczko. E, no magazyn może i by warto to zbudować. Zbudujemy, zbudujemy. Tak, i teraz możemy oczywiście budować tylko wysokich elfów. No to był zły czyn, ale no kurde, wydaje mi się, że dobry strategicznie. No. Może nie był wybitny, ale dobry. To najpierw weźmiemy, zbudujemy dwie tury. Niestety nie, ma, nie mamy odpowiedniej ilości. Odpowiedniej ilości i, i, i... Tyle. Złota. I łucznika jeszcze poproszę. Dobra. Armia czeka na moje rozkazy. Armia, proszę bardzo, na razie się za bardzo nie udzielać. Tutaj mamy kolejne jednostki, ja sobie tu mogę przelecieć. O, i tutaj już mamy samego Gambalga. On tu już jest taki, wiecie, no trochę najbardziej, trochę bardziej napakiewany. Niestety, musimy się zliczyć z tym, że on może być niemiły dla nas. Słuchajcie, no ja bym chciał już tego budowniczego w końcu ogarnąć. Dobra, na razie powoli. Nie, nie spieszymy się, generalnie lepiej, żeby tych armii trochę więcej se narobić. I atakować w kilku, nie tak dwoma. Bo generalnie Gambalg potrafi być upierdliwy. To, to, to nie jest... Bohaterowie w ogóle przeciwni potrafią być bardzo upierdliwi. Tu sobie, tu jest idealne miejsce. Generalnie tu nie jest tak, że zakładamy sobie miejsce tak gdzie chcemy. No tutaj właśnie trzeba patrzeć pod kątem tego, czy coś jest tam przydatnego. No bo jak nie ma nic przydatnego, to w ogóle nie warto się tam osiedlać. Skrytobójcy jeszcze nie mamy. Sobie zrobimy. Dobra, i tu się, tu się dorobią do sześciu, to wtedy pójdą tutaj nam pomagać. Cicho, ciemne, super zakończone. Teraz moglibyśmy sukuby sobie e, wziąć, wzniecić bunt. To jest tam słabe akurat. Weźmiemy te sukuby. Sukuby są dobre, ponieważ potrafią... Potrafią... E, czekajcie, akolita, akolita, akolita. Dobra, chodź akolito, też się przydasz. Kurde, każdy się teraz przyda. E, o, widzicie, on już mnie tu chce zaatakować. Nie podoba mu się to, że moje krukodzioby sobie tu latają. E, tak więc ja się przesunę. O, tu jest jakaś fajna oberża. Fajna oberża. Zbudowano iglicę. Oj, a ja tu nawet iglicę gryfa, ale to jest, to jest lakate? Lakate. No to super, no to mamy już jeźdźców gryfów, to zrobimy nawet ze dwóch. To są dobre jednostki, naprawdę potężne jednostki. Potrafią ostro przypieprzyć. No, narobimy ich troszkę. Tak, tak, ty tu idź. No tak, widzicie? No i to jest właśnie taki fajny bug. Zatwierdź ruch armii. Zatwierdzony, muszę nacisnąć M, inaczej się nie da. To jest takie dziwne troszkę. Co ciekawe, możemy patrzeć, jak pamper się rusza, nie? No bo to jest tak jakoś śmiesznie też porobione. To jeszcze możemy zdobyć. Magazyn, super, tu już nie muszę tego magazynu budować.
E, to już jest chyba tak czy siak dołączone do mojego. Kryształowe dodaje nam many z kolei. Tutaj no ja nie mogę niestety nic, żadnych interesujących takich fajnych tych zaklęć dawać, bo niestety mój bohater nie jest bohaterem magiem. To jest no po prostu łotrzyk, tak więc on tu bazuje na sile fizycznej, a nie na sile magicznej. No nie ma się co dziwić, tak chyba jest logiczne, nie? No trochę hajsu mało, ale w sumie mógłby jeden koleś... Słuchajcie, gdzie jest ta armia? Ktoś mi może podpowiedzieć, czy ja ją i wysłałem? Gdzieś? Tak, tutaj. No to dobrze zrobiłem, bo w sumie to chcę ich wykorzystać troszkę. Dobra, niech się budują. Dobrze, dobrze, nie. Po prostu zapomniałem, że chcę tylko jedną wysłać, ale to nieważne. Dobrze, że tam poszli, bo przecież trzeba najpierw zaanektować te kopalnie. Co prawda one są tu od razu oczyszczone, ale trzeba tak czy siak w nie wejść. Chyba coś takiego trzeba zrobić. No to dobrze, dobrze, że, że się tak stało, jak się stało. Tu bardzo fajne, przyjazne miasteczko, mamy laketę, które możemy ładnie sobie już porozbudowywać. Na się właśnie nie musimy rozbudowywać, bo ono już jest rozbudowane. Niby jest tu jakieś zadowolenie w Imperium, no ale... Takie wiecie. No, tu nie ma nic jakiegoś specjalnego, jeżeli chodzi o, o ten, o ekonomię i tak dalej, chociaż no chyba jedynym, na co trzeba uważać, to chodzi o to, żeby byśmy, żebyśmy mieli zawsze odpowiednią ilość złota jakoś, żebyśmy nie byli na minusie. No, to raczej trudne nie jest. Myślę, co by tu zbudować. Palisadę na pewno, bo masz, może za, zaatakować nas może i to nie będzie fajne wtedy. E, laboratorium, może by tak laboratorium, tutaj raczej bym nie inwestował w jednostki. Kurde, ten escape mi tutaj tak nie pasuje na rękę. O, nie był brojony, super. Ja jeszcze podejdę tymi. E, no będziemy powoli atakować Gambalga, nie? Gdzie trzeba. Krukodzioby, krukodzioby, idźcie tam na zwiada. No shit. Oh shit. Nie fajnie. On ma dużo jednostek. Mocnych jednostek. I ja tam nie idę. Nie, nie, słuchajcie, wycofujemy się stąd. Jak wycofywać to we dwóch, bo i tak mamy nikłe szanse, żeby z nim wygrać niestety. Zobaczcie, on tutaj ma, kurde, ma tych jednostek sporo, aż... Aż ile? szesnaście, ja mam ledwo dwanaście. Tak, no musimy, musimy sobie tutaj troszkę, no chyba nie muszę, już są zaanektowane. Tak więc jest super, ok. Możemy teraz wrócić tą armią tutaj i ta armia, no kurde, cały czas nie ma hajsu, nie? Cały czas hajsu nie ma. Nie można ponownie wznowić produkcji. Ja pindzielę, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba. Mm. O, chociaż mamy jeźdźca jakiegoś elfów. Dobrze, niech będzie. Idź tam. Teraz będzie tych, gryfów też trochę będziemy mieli. Zaraz nasza armia będzie wyglądała jakoś w miarę przyzwoicie. No tutaj musimy dom budowniczych, damy sobie kaplicę od razu. No, <laughs> ja bym radził uciekać. Takie moje skromne zdanie. Troszkę tutaj poodkrywamy, no tu mówię, to jest zwiadowca perfekto.
Mm, teraz tak, żeby tutaj wygrać, żeby pokonać Gambalga, to naszym zadaniem jest zniszczenie bohatera, a dodatkowo jeszcze musimy zająć jego stolicę główną, miasto koronne, tak to się zowie. Zajęcie miasta koronnego nie jest takie łatwe, bo jest to zazwyczaj stolica, tak? To jest miejsce, w którym się rozpoczyna gra dla naszego przeciwnika i tam zazwyczaj to miasto jest dobrze rozbudowane, a co gorsza dobrze strzeżone. No to nie jest dobra sprawa, ale, ale sobie damy z tym radę. Czy w końcu zaczną produkowanie? No nie zaczną, no patrz pan. No nie chce mi koniec. osiemdziesiąt zasobów. Czy ja tych zasobów nigdzie nie mam? Czy dostaję plus sto dwadzieścia ileś i cały czas ich nie mam? Ja nie, nie mogę teraz się... O, tu, tu się skampię. Ja nie mogę teraz e, ruszyć do ataku, bo mam za mało armii, a jednak bym chciał tej armii troszkę więcej tu mieć. No byłoby miło, gdyby się to w końcu zrobiło, ale widzę, że niespecjalnie. No nie, ej, nadal. Ej, odpauzuj to, słuchaj. Bo to jest słabe. Dobra, ale będzie osiemdziesiąt w następnej turze będzie, mam nadzieję. Dobra, tu się robią. O, tu się zrobił łucznik, super. Zaraz się, no, te gryfy też się za szybko nie zaczną robić, bo sto czterdzieści z kolei potrzeba. Ale no, prędzej ten bard chyba się zacznie robić. Nie. Gryfy się zaczęły robić. Chyba. Nie. To nie wiem, co się zaczęło robić, że straciliśmy znowu tyle hajsu. No nie wiem, ta ekonomia działa w taki dosyć, no niezbyt interesujący sposób. No trudno, działa jak działa. Tak, no idźcie już do tego miasta, czekajcie tam, no ja cały czas czekam, może zaczną tego barda produkować, ale coś niespecjalnie chcą. Nie wiem, na co idzie ten hajs, tu też jest pewnie, o nie, tu zaczęli już produkować, super, bardzo się cieszę. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Generalnie atak nadal jest głupim pomysłem, bo oni mają jednostki znacznie, znacznie silniejsze niż my. No zobaczcie, generalnie głównie ten Gambalg ma silne jednostki, my niespecjalnie. Jednak to są orkowie. O, grabieżca cienia to by było najlepsze. Najpierw weźmiemy sobie jeszcze to. Super. Teraz tak, produkuj zasoby, to jest dobry wybór. Ewentualnie łotrzyk albo skrytobójcę, klasa druga, klasa jeden. Weź mi to. Jeszcze przydałoby się mieć trochę taranów czy czegoś. No tu mamy fajną, fajną jednostkę. Wysokiego elfa, łowcę potworów. Nie wiem, w jaki sposób go tam można, ale nieważne, mamy go. Jest fajny dosyć. Można go tutaj wykorzystać. No widzicie, musimy znowu M. Takie się trochę bagiery robią. Super, dom budowniczych, ekstra. A czy barda zaczęli? Jest! Bard się zaczął robić, super. A gryf tu się robi? Jest, robi się i będzie niedługo. Super. Bomba, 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 bomba. Eee, super. Tutaj nic ciekawego nie ma. Zatwierdzamy ruch armii. I czekamy. Operacje cichociemne zbadane. Nie możemy tak też sobie pozwolić na takie, kurde, no właśnie mówię, to to jest słabe, że niestety tej tury, te tury czasami trzeba bardzo mocno, bardzo mocno przeklikiwać i, i niekoniecznie to jest dobre.
Niech się robią. Jest! W końcu mamy barda jednego, nie? To poczekamy na tych dwóch. Poczekajcie, jeszcze jednego skrytobójcę wezmę. I dopiero wtedy rozpoczniemy. No ja bym nadal proponował produkcję towarów. I dzięki czemu wzmacniamy jak gdyby... O, zobaczcie, jednostka niezależna mnie tutaj chce rozwalić. Nie wiadomo skąd przylecha- przyjechała, ale jest. Możemy sobie sprawdzić łowcę potworów i to. Zobaczymy, jak oni działają, bo mamy gryfy, nie wiemy specjalnie, nie wiemy, jak one atakują. No się wiemy, jak atakują, bo raczej nic specjalnego to nie będzie. Ale możemy sobie zobaczyć, jak tutaj e, wygląda ich atak. I jak w ogóle, bardziej mnie ciekawią te łowcy potworów, jak one, jak oni wyglądają, jak oni atakują. To nie miałem nigdy tej jednostki. Nie ciebie, tylko ciebie. Bardzo ciekawie wyglądają, bardzo, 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 bardzo fajnie. Dobra, weźmy tutaj dziki raz, dwa. A jeszcze jeden dzik miał być. A jest, tu jest, faktycznie są. Okej, dobra, spoko. Z kuszy możesz. Tak niespecjalnie ich wykończysz. Ten wykończy. Generalnie on ma jakieś pewnie dodatkowe bonusy podczas ataku z potworami. Zaatakuj, no. Prosty strzał, proszę bardzo. Ty z kolei co? siedemnaście. A z ataku wręcz? Powinieneś wykończyć. Chociaż niekoniecznie. dwanaście. No, nie dał rady, no ale było blisko. <laughs> No trudno. Ten już powinien wykończyć tego. Ale czekajcie, jeszcze ten może strzelić przecież. Nie chciał, właśnie, właśnie nie, nie chcę specjalnie tutaj tych moich jednostek nadwyrężać, no bo wolę, żeby mieli wystarczająco dobrą ilość życia do ataku. Kurde, przetrwali, nie? No to jest chamskie i teraz mnie zaatakują, nie? No i zobaczycie, no a, no nie udało się tym. No, ale ten już sześć mi niestety zabrał, no to jest tro- trochę przykre. No nie, właśnie chcę, żeby te jednostki miały dużą e, liczbę, punk- dużo, dużą liczbę punktów zdrowia. No bo zaraz idziemy na atak na Gambalga, no który tutaj widzę niespecjalnie mu te jednostki wzrastają. Tutaj liczba jest raczej stała. E, no ale, ale, ale jednak wiecie. No kurde, ja mam, wiecie, no mam te jednostki. Tylko że to, chociaż zobacz, kapłanka burzy klasa druga, no ale tu już są klasy pierwsze, to są jednostki z niewielką ilością życia. Ten też ma same klasy, no jedną pewnie klasę drugą, no nawet nie. A on ma tam praktycznie samą klasę trzecią, no ja mam tu klasę dwa, ale no niestety, jak wiecie. No, przyspieszymy trochę. Dobra, no czekaj tu, czekaj tu. Albo może nie czekaj, może lepiej chodź. Lepiej chodź. No, wyprodukowano laboratorium, bardzo się cieszę. Nie, no dobra, teraz tego, potem tego, tak? Dobrze. Będziemy mogli mieć sukuby. Te sukuby się trochę ich tam natrzaska.
Może tutaj też magazyn. Dobra, będzie ok. Będzie ok. No nie, no tutaj słuchajcie, dobra, zapętlimy po prostu, żeby cały czas... Fajny guziczek generalnie zapętlenie, cały czas będą produkować te zasoby, bo ja tutaj nie mam ochoty specjalnie rozwijać tej armii. Chcę po prostu, żeby była. W niewielkich ilościach. Muszę też kontrolować, czy im się nie zwiększa armia, bo jak się zacznie zwiększać, to będziemy się starali jak najszybciej zaatakować, ale dopóki jest tam stała ich liczba, to możemy spać spokojnie. Nie wiem, jak to kolejkowanie dokładnie działa, bo to wydaje mi się tak dosyć dziwnie. O jest, zobaczcie, skrytobójca się zrobił, super. To jest klasa druga, no to już przyjemnie. Bardzo fajnie. Lunaris, słuchajcie, przydałby się jeden taran chociaż. No jeden taran trzeba zrobić, bo, bo potem będą problemy. Bart, chodź tu. Tak, oczywiście, ja zatwierdzam ruch, ale ten ma mnie w dupie i tak niego nie robię. Rozrasta się do miasteczka. Dobra, to tak niech będzie jak jest. Okej. Teraz mamy tego fajnego kolesia. Tak, zatwierdzam ruch armii. Zatwierdzam. M. Nie wiem czemu M, może A, akcept, A, M, nie wiem. Okej, mamy jeszcze tarana. Nie, jeszcze nie mamy tarana. Armia czeka na moje rozkazy. Proszę tutaj grzecznie czekać właśnie. No i jedziemy dalej. Dobra, mamy tarana. Teraz będziemy mogli już coś zdziałać tym taranem. E, głównie chodzi o to, żeby rozwalić brama, bramę w jakiś taki niezbyt... E, niezbyt taki, wiecie, denerwujący sposób. Jest to, jest to możliwe oczywiście. W łatwy sposób. O, nie denerwujący, chodziło o łatwy. Dobra, słuchajcie. No i generalnie wydaje mi się, że głównie to jest właśnie mój problem, że ja za długo przeklikuję, zbieram armię, on też właśnie w tej chwili dokładnie robi to samo i niestety potem są problemy. Potem są problemy. Zerwanie więźni, nocne widzenie, dajmy. Dotyk ogłuszenia, niech sobie będzie i siła ataków dystansowych. Super, pięknie. Eee, zakończmy tą turę i teraz zaatakujemy. No zaatakujemy, ja zrobię kontrol S, najwyżej wczytam. Najwyżej wczytam. Nie wiem, czy dojdę w ogóle tam w tej turze. Trzeba się też dobrze ustawić, to nie można się tak ustawić byle jak. Kurde, widzicie, to może być problem. Może być problem, bo bardzo prawdopodobne, że... No właśnie, że moje tarany nie wezmą zwyczajnie udziału w tej bitwie, bo są za daleko. Dobrze, moi drodzy, mieliśmy drobne problemy techniczne, coś tam mi się spierdzieliło, ale nieważne. W tym odcinku już nie rozpoczniemy tej walki, rozpoczniemy tą walkę w sumie już w następnym, żeby tak mieliśmy, żebyśmy mieli więcej czasu. Tak, tak będzie lepiej. Tak więc bardzo serdecznie wam dziękuję i zapraszam na czwarty odcinek Zagrajmy w Age of Wonders, który pojawi się już niebawem. Dziękuję wam bardzo, do widzenia, cześć!
Lajkować czy nie lajkować? Oto jest pytanie.
Zalajkuj.
Przecież to nie boli, a pomaga.